Jedziesz.
Poczekaj. Słuchajcie, więc i co ja tam dalej pierdoliłem?
Co z tymi łapami?
Jak ci wygodnie. A mikrofonu mi nie dajesz?
Nie.
Zamienić to siemanko, czy niekoniecznie?
Od frontu kuchennego, tak? Może powiemy... Nie, dobra.
Siemanko, no.
Uczestników.
No nic z tym nie zrobię.
Witam Was bardzo serdecznie. Jak widzicie, mamy typowo piękną wiosenną aurę, a opony w motocyklach pragną kontaktu z asfaltem, z szutrem oczywiście też. To idealna okazja, żeby pomyśleć o pierwszym zlocie. A już w ostatni weekend kwietnia w miejscowości Warka odbędzie się zlot fanów modelu QJMOTOR SVT 650, a my jako Motor-Land będziemy tam obecni, a konkretnie Marcin i Jacek.
Siema.
Cześć.
Dla wszystkich uczestników, którzy zapiszą się do 30 marca, przewidujemy drobne upominki. Tutaj łapcie link do tego wydarzenia i łapcie link do profilu Michała, u którego się zapiszecie. Dzięki wielkie i mam nadzieję, że...
Do zobaczenia.
Do zobaczenia na zlocie.